Was, drodzy widzowie, ja jestem jakiś domofoniarz na a tutaj jest mój drogi kuzyn. Robimy znowu lift tour ulicy Wojska Polskiego. Zaczynamy od placu Wojska Polskiego 7. Mamy tutaj domofon, zapauzuję.
Idziemy.
Idziemy do windy.
I przepraszam, ale będą dwie windy, bo jedna jest zepsuta.
No, jedna będzie wymieniona wkrótce.
Tak, niestety to jest ten.
No, to jest winda monitor modernizowana. Wpis 3, konserwacja.
ASMR.
No, fajne, fajne guziki, ASMR.
Jest.
Tutaj macie jeszcze dodatkową kartkę od wymiany. Chmielewski SA będzie modernizował albo wymieniał ten dźwig.
Spokojnie przyjechała po nas.
Dobra, zapauzuję nagranie i kiedy przyjedzie, to odpauzuję. Nagranie odpauzowane, bo winda już powoli do nas jedzie. To jest winda Progres, albo jak nazywam,
A ja też nagrywam. Hello.
to jest niemarkowa według mnie.
Jedziemy windą, bo hakujemy, nie że hakujemy, tylko nagrywamy odcinek z domofonu. Tutaj jest Dominik.
Siema, jestem jakiś domofoniarz na ty.
No. Ale to sobie na tym.
Dobra. Jest gong. O. O.
To.
Widać, że był dostawca z pyszne.pl.
Czy ktoś zamawiał pyszne.pl? Ding dong.
No. Okej, dobra, wchodzimy do windy i dobra, robimy dziesiąte.
Wchodzimy. Pięte.
Zamykanie.
Nie. I zamykanie. Ogólnie to będzie na naszym kanale, tylko bo ja po prostu mogę stworzyć kanał, ale po prostu to będę długo montował.
To jest winda Progres, ale czasami lubię nazywać się niemarkową, bo nie ma żadnych informacji, że to jest Progres.
No bo... No. I tutaj my jesteśmy.
No. Siema.
Hello, my God. Ja też nagrywam.
Mój, no, kuzyn też nagrywa.
Ale to będzie na naszym kanale, którym polecamy go.
Tak.
I jedziemy
Nagrywamy to o 12. Nagrywamy to przy 12.
o 12.
O 12. No.
<laughs> Jedziemy na 10.
Dziesiąte. Ja idę zaraz pokazać widoki z 10.
Okien. Wow.
Ten gong to jest od windy marki Pilawa.
Idziemy. Zobacz.
Widoczki.
Widok.
Ula la la la.
Widać Biedronkę.
No, widać Biedronka nie dla bogatych gdzieś. Ujrzyjcie się.
Idziemy
Dobra, idziemy z powrotem do windy.
z powrotem.
O nie, winda już jedzie w dół.
O nie, to już możemy schodzić schodami.
Poczekajmy na windę.
No.
Ja zapauzuję nagranie.